Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku z serii Avatar World, w którym to mamy kolejną aktualizację. Pojawiło się trzecie piętro w szpitalu. Ja nie tracę czasu, tylko od razu rozwiązuję zadanie. trzy razy trzy to jest dziewięć. Pamiętajcie, aby zostawić kciuka do góry, a w komentarzu szybko mi napiszcie, na jaką aktualizację wy najbardziej czekacie. A jesteśmy przy windzie, no i czas na odkrycie nowych sekretów. Faktycznie pojawiło się tutaj piętro numer trzy. No ale sprawdźmy i przetestujmy, czy naprawdę możemy się na nie dostać. Wchodzimy do windy, teraz czas na ten oto przycisk. Drzwi się zamykają, a my jesteśmy na piętrze numer trzy. No dobra, no i teraz wspólnie sprawdźmy, co my tutaj mamy. Po pierwsze jest jakaś poczekalnia. Mamy tutaj automat do robienia chyba kawki. Może być w takim ciemnym kubeczku. Może być również w takim jasnym kubeczku, albo w jeszcze jaśniejszym. No dobra, domyślam się, że to jest ciemna kawa, kawa z mlekiem, no i jeszcze do tego jakieś cappuccino. Tuż obok mamy maszynę, do której możemy, słuchajcie, w-, przyłożyć kartę albo włożyć pieniądze i wówczas wyskakują nam różnego rodzaju jedzenia. Następnie mamy jakąś taką recepcję, poczekalnię. Uuu, tutaj jest coś zasłonięte. Naciśnijmy na tę kotarę. O, dobra, tutaj mamy łóżko. Łóżko takie szpitalne. Y, możemy tutaj wejść do środka. O, i zobaczcie, i możemy się od razu schować. Dalej mamy takie miejsce do dezynfekcji rąk. Idziemy sobie jeszcze tutaj w tę stronę. Ej, mamy tutaj pielęgniarkę i panią, która chyba urodziła bobasa. Następnie jest toaleta. Ej, wygląda ona przepięknie. Kolejna sala to jest chyba sala dla pań, które rodzą dzidziusie. I na końcu mamy panią przy takim biurku, no i salę dla bobasów. Zaczynamy sobie tutaj w tym miejscu na samym końcu z pierwszym sekretem. Zwróćcie uwagę, o tutaj w to miejsce na tę godzinę czternasta czterdzieści pięć. Przeszłam sobie tutaj na początek, no i teraz musimy tę oto godzinę ustawić na tym zegarze. czternasta czterdzieści pięć. No dobra, ustawmy sobie tutaj małą wskazówkę na dwójkę, a następnie tę dużą na czterdzieści pięć. Ej, mamy to! A, od razu się udało! Dobra, mamy tutaj prezencik, mamy karteczkę i dwie jakieś takie... Czy to są pieluszki? Ach tak, to jest, słuchajcie, taka pieluszka, którą kładziemy na ramię i możemy tak yy, naszego dzidziusia nakarmić. I chyba o to chodzi, że on nas po prostu nie pobrudzi. Ale to jest piękne, takie brązowe z misiem, a tutaj takie fioletowe. No i jest prezent. A co się kryje w środku tego prezentu? Sprawdźmy razem. Tadam, tadam. Okej, jest to część od wózka. Dobra, już wiem, o co chodzi. Tutaj jest rozwiązanie całej tej zagadki. Na każdym piętrze mamy zegar, który musimy ustawić na odpowiednią godzinę, a następnie wyciągnąć z niego elementy do naszego wózka. Dobra, bierzemy sobie to do ręki. Ja wchodzę sobie do windy i cofamy się na piętro numer dwa. Tutaj szukamy sobie zegara w poczekalni. Znajduje się tutaj I godzina, jaką musimy tutaj ustawić, to jest godzina pierwsza dwadzieścia. Dobra, ustawmy sobie najpierw tutaj godzinę pierwszą. I teraz lecimy z tą wskazówką na dwadzieścia. O nie, ta mi się ruszyła. No dobra, to najpierw ustawmy to tutaj na dwadzieścia, a teraz tą małą na jedynkę. Uwaga, uwaga i mamy to. Jest, udało się. Mamy tutaj element do stroju dla Bobasa. No i tutaj element jeszcze wózka. Zabierzmy to. Idziemy do windy, ruszamy na piętro numer jeden. No i teraz tutaj na tym ostatnim, trzecim zegarze musimy ustawić godzinę jedenastą pięćdziesiąt. Dobra, zróbmy sobie najpierw tę małą wskazówkę. O, małą, małą chcę. O nie, bo tutaj znowu mi się to zamieni. Dobra, y, poczekajcie, musimy jakoś to o, przejść w ten sposób. Dobra, jedenasta i teraz tę dużą na pięćdziesiąt. Obym nie ominęła odpowiedniej cyfry i jest. Dobra, udało się. Mamy tutaj kolejny element do y, garderoby Bobasa. No i y, mamy tutaj element wózka. Teraz musimy to wszystko ze sobą połączyć. Tutaj mamy już te dwa elementy ze sobą połączone. Dorzucamy jeszcze to. A, zobaczcie na to, jaki przepiękny wózeczek. Tak on wygląda, jest taki różowo-miętowy. Ej, możemy go złożyć w każdej chwili i wziąć go do ręki. Gdy naciśniemy jeszcze raz, to on się rozkłada. Możemy go również wziąć do ręki i zapewne możemy kołysać jakiegoś bobaska. Dobra, zabieramy to na piętro numer trzy. Przeniosłam się tutaj teraz do tej sali obok. Chcę Wam pokazać kolejny sekret. Gdy leży sobie tutaj na przykład pacjentka i chce wezwać pielęgniarkę, wystarczy, że naciśnie o tutaj ten przycisk. Zobaczcie, co się wtedy wydarzy. Tadam! Pojawia się pielęgniarka i zobaczcie, jak ona fajnie wygląda. Pielęgniarka w takim mega, ale to mega kolorowym stroju. Kolejnym fajnym sekretem, na przykład w sali obok, jest sekret związany z lekarzem. Mamy tutaj panią lekarkę. I mamy tutaj takie trzy pudełeczka. Te trzy pudełeczka musimy sobie zabrać, a następnie naciskamy na nie. Tutaj nam się pojawił taki oto czepek na głowę. Tutaj z kolei mamy rękawiczki, które możemy dać tej pani o do ręki, a na samym końcu mamy maseczkę na twarz. Taką maseczkę, którą musimy o w ten sposób sobie założyć. Jeżeli z kolei chcemy tutaj w tej sali mieć panią pielęgniarkę, to wystarczy, że naciśniemy sobie o tutaj ten przycisk i pielęgniarka od razu nam się pojawia. Przejdźmy sobie teraz na koniec tutaj do tej sali. Mamy tutaj takiego słodkiego bobaska, którego chyba możemy o tutaj na przykład wykąpać, ale możemy go również tutaj położyć i go przebrać. Przepiękne stroje znajdują się o tutaj, oto na tych półeczkach. Po pierwsze możemy ubrać czapeczkę i do tego pasujące o takie, słuchajcie, śpioszki. Jeżeli wolimy kolor różowy, no to możemy takiego bobasa sobie o w ten sposób przebrać, albo na przykład wybrać taki oto Kolor cielisty i zobaczcie, jak słodko teraz wygląda. Oczywiście przed każdą taką rzeczą powinniśmy sobie umyć i zdezynfekować ręce, no i oczywiście wziąć taką ściereczkę, aby wszystko porządnie wytrzeć. Z tej strony mamy taką gigantyczną maszynę. Zabierzmy ją na chwilę, tutaj na przykład do tej sali obok i podejdźmy z tą maszyną tutaj do pani doktor. Wystarczy ją, że ją naciśniemy i możemy wykonywać badania. Dobra, możemy sprawdzić, jak wygląda bobas w naszym brzuszku. Maszynę przestawiam tutaj, bierzemy sobie ten oto sprzęt. No i zobaczcie, co się tutaj pojawiło. Na tym ekranie pojawił się mały, słodki dzidziuś. Zobaczcie. Dzidziuś, który jest od razu tutaj widoczny, zaraz gdy zaczynamy robić właśnie to badanie. Dobra, przechodzimy sobie tutaj na koniec, ponieważ na koniec zostawiłam najlepszy sekret. Chodzi dokładnie tutaj o to miejsce. Po pierwsze musimy zrobić sobie tutaj porządek. Zabierzmy ten jeden wózek, drugi wózek i wózek taki inwalidzki. Przejdźmy tutaj, no i zwróćcie teraz uwagę na tę ścianę, no i na podłogę. Musimy sprawić, aby na tej e, ścianie paliło się to samo, co na tej podłodze. Po pierwsze, na przykład y, oba te dwa króliczki muszą być niebieskie. Pod nimi to serduszko musi być różowe, gwiazdka różowa, duża gwiazdka musi być niebieska, serduszko musi być różowe. Tutaj to serduszko musi być żółte, gwiazdka żółta, misiu zielony, no i został jeszcze na sam koniec ten misiu, który musi być pomarańczowy, czy też taki żółty. Ej, dostaliśmy statuetkę! Patrzcie na to, jest to przepiękna statuetka, chyba taka do szpitala. Patrzcie, jak to wygląda. A nie, to słuchajcie, jest statuetka, taka lampka, lampka, która się świeci, no i wygląda właśnie jak te wszystkie trzy symbole tutaj. Może symbolizują one trzy piętra w naszym szpitalu? Dajcie znać, czy wy wiecie o jakimś jeszcze innym sekrecie na tym trzecim piętrze i koniecznie dajcie mi znać na dole w komentarzu. A teraz przechodzimy sobie również w moje ulubione miejsce, otóż tutaj w nasze menu, gdzie możemy odebrać darmowe prezenciki. Mamy tutaj dwie rzeczy. Po pierwsze, pojawiły się formalne takie fryzurki. No dobra, nie jest to tak od razu związane ze szpitalem, ale tworząc sobie teraz jakieś postaci, możemy właśnie mieć do wyboru nowe fryzurki. Patrzcie na to. To są chyba teraz te nowe. Fajnie to wygląda, szczególnie o tutaj ta grzywka taka żółciutka. Jeśli chodzi o tył, to mamy taki koczek i takie długie włosy. Ten koczek zdecydowanie bardziej mi się podoba, tylko musimy go troszeczkę rozjaśnić. No i zobaczcie, jaka piękna jest ta fryzurka. Myślę, że teraz z taką fryzurką idealnie mogę zostać lekarką czy też pielęgniarką w tym szpitalu. Mam już spodnie, mam koszulkę, do tego jeszcze taka marynarka, no i jestem gotowa, aby leczyć moich małych pacjentów. Lecimy teraz z kolejnym prezentem, który jest schowany o tutaj pod znakiem zapytania. A tutaj mamy, ej no nie wierzę, Stroje dla psiaka i dla kociaka. Są to takie szpitalne stroje. Dobra, pierwszy strój jest tutaj, jest to kubraczek i czapka. To samo mamy tutaj taki komplet niebieski. Dobra, mam już tutaj moje zwierzaki, ubieramy to. Najpierw to niebieskie dla kociaka, a jak on śmiesznie wygląda. I to zielone teraz dla psiaka. I co jest grane? Dlaczego to są tacy mali pacjenci? Patrzcie na to. Wyglądają przesłodko. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Na sam koniec jeszcze jeden prezent. Pregnant in Style. Słuchajcie, jest to moda dla mamusiek, które są w ciąży. Wow, ta paczka jest gigantyczna, a my mamy tutaj dosyć sporo propozycji. Trzy, cztery, pięć, aż sześć mamy tutaj pudełeczek. No dobra, bierzemy sobie tutaj pierwszą modelkę, tę oto dziewczynę, otwieramy pudełko i co my mamy? Kapelusz, klapeczki, takie idealne na plażę, okularki. Tutaj mamy taki płaszczyk jakby, czy też może o taki sweterek. Następnie mamy, a zobaczcie na to, jakie piękne, brzuszek wystaje tutaj takiej małej mamusi. Dobra, mamy tutaj jeszcze bransoletkę i wydaje mi się, że jeszcze jakiś naszyjnik. Dobra, lecimy sobie teraz z kolejnym strojem, otwieramy to tutaj. Mamy kapcie. I tutaj mamy, u, sweterek, tutaj widać bardzo duży brzuszek mamusi, kokardka, tutaj mamy y, shorty, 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 które chcę ubrać. Ej, co jest grane? Jak chcę ubrać te shorty, dajcie mi to zrobić, poczekajcie, o tak, mamy to. Ej, to jest chyba piżamka i do tego jeszcze mamy szlafrok. Otwieramy kolejne pudełeczko, mamy sandałki, mamy tutaj taką śmieszną kamizelkę, to są jakieś kokardki na głowę. To jest torebeczka, okularki. Tutaj mamy taką koszulę. Następnie takie długie spodnie, które bym chciała o teraz ubrać. I na to jeszcze kamizelka. Kolejny strój to są tak, skarpetki. Założymy sobie to tutaj na tego manekina. O, jakie piękne ogrodniczki! Ej, ale one mi się mega podobają. Do tego takie różowe buciki. O, i tutaj mamy coś jeszcze. Drugi taki komplecik, tylko... No i tak prezentuje się ta stylizacja, moim zdaniem wygląda po prostu przepięknie. Dobra, lecimy sobie z ostatnim pudełeczkiem. O, mamy nawet kolczyki. Są klapeczki. Szukamy teraz, o, zobaczcie, taka koszula, czy też sukienka mega długa, do tego ta kamizelka, torebeczka, tutaj jest chyba pierścionek na rękę i na koniec yy, skarpetki nie, skarpetek nie ma, no i stylizacja kolejna tak się prezentuje. Dobra, zobaczcie teraz wszystkie mamuśki. Mamuśki, które mają duże brzuchy, no i są mega, ale to mega modnie ubrane. Dajcie znać, co sądzicie o tym dodatku. Moim zdaniem jest po prostu genialny, przepiękny. Szczególnie podobają mi się te sekrety w szpitalu. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Do usłyszenia. Pa, pa!